Witam bardzo serdecznie, ja jestem Gaster, a tu jest LEGO Marvel Avengers. Moi drodzy, w poprzednim odcinku ratowaliśmy Helicarrier i oczywiście odzyskaliśmy Bartona, a niestety Loki zwiał, agent Coulson zginął. No i co? No i co, po prostu teraz Loki jest na Stark Tower i szykuje coś wielkiego. No i co, musimy go oczywiście zatrzymać, Avengersi. No, prawie się już oczywiście łączą w jedną niepostrzymaną grupkę. No i tyle, no fajnie, że mnie tutaj macie, bo beze mnie to byście chyba zginęli, wiecie? No. Dobra, i to... Chyba idziemy po Bartona, bo idziemy do Ambularium.
Time to go.
Go where?
I'll tell you on the way. Can you fly one of those jets?
I can.
Świetnie. Okej, widać, że mamy jeszcze troszkę dużo spraw na głowie, zanim wyruszymy <clears throat> na bój.
You should start charging.
O ja cię kręcę, co my tu?
Don't let the director know I said that.
Mogę się ruszać? Dajcie mi się ruszać. Dobra. Elo? Co my tu mamy? Wezwałem Żelazny Legion. Co tu robi Żelazny Legion? To nie twój czas. Proszę, proszę. Paszą won. Paszą won, dobrze.
Maybe you should start charging for your services.
Proszę bardzo.
Don't let the director... Thanks. You got a suit? Yeah. Then suit up.
Dobra, a my spadamy. Okej, mówiąc, my mam na myśli Ironmana i Kapitana. Dobra, dawaj, dawaj Black Widow, let's go, lecimy. Dobra, no to co, narka. No tam był Nick i Maria, ale... Okej. Przypomina mi się Wojny Klonów. Tam też był taki motyw. Okej. Piękny wschód albo zachód słońca. Naprawdę piękny. Tam jest jakiś wyścig. A my musimy wejść do Quinjeta. Mamy tutaj dużo Quinjetów, a jednak musimy wziąć do tego, gdzie kapitan stoi. Siema. Lecimy na bój.
Coulson! No, you were the greatest man I ever knew. You will be avenged. I will get the Avengers, and you will be avenged. Coulson! Huh? The communication system's working again? Oh, hey, it's you guys. The helicarrier's stranded at the moment, so you're kind of on your own against Loki.
Heja.
Sorry about that. Oh, and also try not to damage that Quinjet you took, okay?
Dobra, to my sobie radę, let's go.
Sir, I've turned off the arc reactor, but the device is already self-sustaining. The barrier is pure energy. It's unbreachable.
Yeah, I got that. Plan B.
Sir, the Mark 7 is not ready for deployment.
Then skip the spinning rims. We're on the clock.
Please tell me you're going to appeal to my humanity.
Actually, I'm planning to threaten you.
What have I to fear?
The Avengers.
I have an army.
We have a Hulk.
How will your friends have time for me when they're so busy fighting you? This usually works.
Not uncommon. Jarvis? Deploy! Right. Army.
Loki! Turn off the Tesseract or I'll destroy it.
You can't! There is no stopping it. There is only the war.
So be it. Nat?
I see him.
Okej. Mamy Lokiego. Będzie bijatyka.
This is Agent Hill. Thor, do you read me?
I już znowu bijatyka.
I really hope you still have that communicator we gave you.
I znowu bijatyka!
Try and avoid Loki's attacks before taking him out. The last thing we need right now is a mind-controlled god of thunder.
Dobra, idę do ciebie. Cześć bracie, jak tam? Siema braciszku. O jest, tak, ten soundtrack. Dun, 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 dun. You know, I like it. This song. Dun, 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 dun. Oj, oj. Chodźcie. Chodźcie grzmoty. Chodźcie grzmoty. Spadać. Ode mnie.
Co ty se czynisz? Okej. Czy tak nie mogła wyglądać walka, nie wiem, Harry'ego z Voldemortem? No dobra, tak wyglądała, ale no to jest bardziej epicko. <laughs> Siema. I ta muzyka do tego. Okej, klik tym. Znaczy no. I... A wiecie co? Chycaj tam. Na razie, braciszek. O. On przeżył.
Agent Barton? Agent Romanoff, please respond. Well, I guess you're a little busy.
Okej. Dobra, wiecie co? Ja się przełączę na <laughs> Hulka. Ta.
You want me to put the hammer down?
Tak, chcę. Dobra, sobie nie chcę. Ogólnie tutaj jeszcze chyba mam dużo do pozbierania, więc... Spierniczać ci ta... O Boże! Jestem niepokonany! No mają przerypane, to fakt. Tu, dobra. O, cześć Loki. Tu. Kaska. A gdzie? Dawaj tą kasę. Jakim cudem ja tego... No. Chitauri nie zdauri. Nieważne, skupmy się na rozwalaniu tych palantków. Tu. A, cześć. Hello there. Cześć. Dobra, strzelam jak popad. Okej. Zawracamy. Dobra, gdzie są jeszcze pozostali? Tu są pozostali. Siema. Dobra. No i co z Lokim? Co z Lokim? No co ma być z Lokim? Mogę jeszcze wyżej? Mogę. O, teraz to zabrałem wszystkie. O, mini zestaw moje. Dziękuję, nie oddam. Co to za torpeda? Trafiłem Lokiego? Ja nie jestem pewny. Tak, trafiłem. Okej. Co się stało? Siema, brat. Ała! Ała! Ej, braciak! Co ty robisz? Ej, Chitauri nie zdauri! Paszą won! Ała! Ej, braciak, co ty robisz? Co ty? Thor, kochany ty mój, ja cię kręcę, ale ty... O kurde!
Look around you! You think this madness will end with your rule?
Sentiment. Stark, are you seeing this?
Seeing. Still working on believing. Where's Banner? Has he shown up yet?
Banner?
We've got civilians trapped up here.
Loki. They're fishing a barrel down there.
Okej, Chitauri są wszędzie. Znajdź i ocal wszystkich uwięzionych w okolicy cywili. Okej, nie, to spoko.
Captain Rogers, come in. We're getting reports of civilians trapped near your current location. We need to clear the area right now.
Think you can hold them off? Captain, it'd be my genuine pleasure.
Dobra. Kontynuujemy naszą epicką przygodę. Pięknie. Siema, paszą won. Haha, fajnie. Dobra, naraka. Dobra.
Who are these guys? What do they want with us?
Oczywiście na sam początek. Spory! Ej! Ci zaraz kopnę, jak ci zaraz kopnę, Chitauri nie zdauri. Chitauri nie zdauri. Pozdro dla kumatych. O Jezu, ja już widzę, jaki ten poziom będzie długi. Dosłownie on będzie straszliwie długi, bo po pasku można to już rozpoznać. Skanki manki. Tutaj... Okej, tutaj, tutaj i... Dobra. Lecę! Nie bój się!
Thank you.
Nie trzeba dziękować.
By the way.
A, dobra. O, Loki. Loki to ma kroki. Czegoś tak. Chłop ewidentnie oszalał. No ten tego. Ej, dzień dobry!
Thank you.
O, tu jest ogień. Dobra. Może ja będę robić te kombosy, takie finishery, bo one dają troszkę kasy. O, jeden z trzech. Okej, to... To mnie korci, żeby zaraz zbierać. Jesteście wolni, dziękujcie.
Are those guys from out of town or something?
Okej. Fajnie, fajnie. Mogę to rozwalić? Oczywiście, że mogę. A to jest Loki, ale jaja. Ała! Jak wam zaraz przyłożę.
Oh, thanks. I thought I'd be stuck like a man.
Proszę bardzo. Patrzą won. Porozwalam sobie to, a co? Coś tu jest? Bo tak wyglądało. Zaraz będziecie bezpieczni, spokojnie. Zaraz Avengersi was uratują. Kiecaj. Patrzą won. Dobra, teraz Black Widow. No, kapitan też może. Dawaj, dawaj to. Kapitanku! Kapitanku! Kapitan B przybył! <laughs> Hehe. Dobrze.
Thanks for your help. What's going on in this town?
Nie ma za co. Serio. To drobnostka. Dobra, gdzie jest Black Widow? Gdzie ona jest? Natasza? Natasza? Natasza gdzieś się zgubiła. A tu jesteś. Cześć. What's up? O, pizza Wita. Najlepsza. Słuchajcie, po tej całej akcji z ratowaniem Nowego Jorku musimy iść na kebaba. Co wy na to? Idziemy na kebaba? Idziemy! Steve, tylko pamiętaj o zgoleniu brody. Znaczy, no okej. Żarty żartami o tej scenie, ale no beka. Z ludzi. Skanowańsko. Skanowańsko zawsze się przydaje. Alright. Teraz tu. Okej. Przydałby się Iron Man, a w sumie mamy Hawkeye'a, więc Elo Bailando. Perfekto. Coś dla kapitanka. Okej. O Boże, znowu wy!
You know what it's like to be
Jeden moment chwili spokoju. Nie, nie, nie mogą mi go dać. Serio. Gdzie ta kasa? Tutaj jesteś. Okej. Jakbyśmy tego nie mogli zrobić ręcznie. O, pizza, hello. Pizza u Wita.
Hello? Can anyone get us out of here?
Chwila, moment, ja tu się biję jak nie widać. O, Boże święty.
I'm multitasking.
Dobra, uciekam do... Patrzą won. Ściągniemy. No i proszę, jesteście wolni. Nie dziękujcie.
Oh, thanks. That's the last time I take the bus.
<laughs> Okej. Co teraz?
We got his attention. What's step two?
What's the story upstairs? The power surrounding the cube is impenetrable.
Thor's right. We gotta deal with these guys.
How do we do this?
As a team.
Okej.
I'm afraid I've got some bad news, team. The helicarrier's still stranded. So you'll need to hold off Loki's army on your own until we can scramble some reinforcements. Sorry about that.
I have unfinished business with Loki.
Yeah? Well, get in line. Save it. Loki's gonna keep this fight focused on us, and that's what we need. Without him, these things could run wild.
Okej. Kasa? Okej, kapitanie, przyda się pan. Okej, teraz jeszcze tutaj ten malutki ogień, wiem, takie małe pierdółki, ale no. Ała! Zawsze to coś jest. Co to, jakaś ryba.
Never too busy to help out.
Dobra, cicho.
Need some assistance?
No cicho, babko! No cicho!
Download.
Samochody nie chcą mi dać rozwalić, no a to mędy. Dobra, ej, staj! Okej, uważaj, uważaj na ogień, stary! Wow, myślałem, że to zadziała. Teraz zadziałało. Świetnie. Okej, Falcon, znaczy, o Boże, co ja mam z tym Falconem? Hawkeye, Hawkeye, to jest Hawkeye. To wypali, powinno wypalić. Okej, o, leci, Tony. Siema, stary. Znowu słyszę tą epicką muzykę. Dobra, gdzie jest Natasza? Ja chcę Nataszę! Dziękuję! Gincie! Gincie!
Did I step on your moment?
No nie, jakoś mi się nie wydaje, żebyś przeszkodziła. Dobra, jest prawdziwym mścicielem, mogę umierać i kończyć poziom, prawdopodobnie. Jezu, ile was tu jest? Boże święty. Dobra, udało się jakoś. Dobra. O, tutaj coś jest ciekawego. Okej. Dobra, patrzymy. Co my tutaj mamy? Kapitan i Thor. Tylko żeby tutaj tę monetkę wezmę, dziękuję.
Dobra, i a to kamam. <laughs> Okej. A tam jest postać! Tam jest postać! Moment! Chwila! Okej, Hawkeye się wybrał, dobra, tam jest postać. Patrzą won. Okej, Black Widow. Jakie zamieszanie, kto to jest? Nie wiem. Och, kurde, to nie no. Przyznacie, te komposy grupowe są za piękne, są zajebiste. Co ja mu zrobiłem? Nie wiem. Okej, co ja chcę, to ja chcę. Okej, pykaj, pykaj. Dobrze. To jest szalony wąż. Dobra. Kasę pozbierajmy najpierw, bo się przyda. A to możemy sobie rozwalić. Kolorem ta ciężarówka, nie ciężarówka, tylko samochód.
So, we have more incoming.
Kij wie, jak to się nazywa.
Let's keep him occupied.
Przypominało mi tą ciężarówkę, że tak to nazwę. Z tych, no. Facetów w czerni, gdy ten robal tak... Ała!
We're okay.
Daj!
We're okay, right?
Kiedy ten robal tak jeździł sobie tą ciężarówką, to on mnie zabił. No, tego jeszcze nie grali, no świetnie. Tego nie rozwalę, niestety. Coś jeszcze mam? O, mini zestaw. Ja to zrobiłem na bakier sprawę z tym, jak to chcę wiedzieć. Okej, tutaj nic, a ja może naprawdę mam ich rozwalać? Szlak. A no miałem naprawdę ich rozwalać. Okej. O, Stan Lee, gdzie jesteś? A tam jest Stan Lee. O, wdowa! Albo Hawkeye, Thor może być. Ładuje kombosa on jakiegoś. Mega fajnie. Dobra, patrzą won, stary. Okej, sio. Stan Lee, jak on się uwolni? To dobre pytanie. Spokojnie, Avengersi, wszystko tutaj mają pod kontrolą. Jeżeli ktoś mnie słyszy, oczywiście z mieszkańców. Proszę zrobić jedną rzecz. Uciekać kto żyw! Dobra. Tu. Nie no, muzyka fajna.
Come, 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 no, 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 gdzie mam to zrobić? Tutaj mam to zrobić. Szlak! Szlak! Pomocy! Nic nie wiem, gdzie mam to... A, tutaj mam to zrobić. Wow, wszystkie w tym miejscu były? No prawie wszystkie. Thor! Naładowałeś swojego młota, to dobrze. Piękne slow motion. Lecę na górę. A! Dam radę! Widzicie, dałem radę. O, Hawkeye. Hawkeye! Chodź tu, przydaj się. Hawkeye! Dobra, co coś tutaj odblokowałem, czy tak? Dobrze to, że się naładowałeś. Naprawdę dobrze, że się naładowałeś. Bo teraz się przydasz. Okej, mogłem to zrobić na wieży Stark, ale byłem dość <clears throat> nierozumny. O, patrzcie, patrzcie, kto tam jedzie. Patrzcie, kto przybył na motorku, Banner.
This all seems horrible.
To ty nie powiesz.
Stark, we got him.
Banner?
Just like you said.
Then tell him to suit up. I'm bringing the party to you.
I don't see how that's a party.
Dr. Banner, now might be a really good time for you to get angry.
That's my secret, Captain. I'm always angry.
No i to lubię. <laughs>
I guess this means reinforcements have arrived.
A i ta scena taka wyrwana z filmu.
Better take that thing down while you've got a chance.
<laughs> Klik, klik, kurde, tak. Mogę w to nawalać. Okej. I co mam zrobić? O, to jest jakiś ogień. Dobra. O, co tam leci? O, heja. Dobra. Będą fajerwerki. No i co? Kucio.
Mściciele do boju, Avengers Assemble. <laughs> Okej. I mogę się trochę mylić, ale wydaje mi się, że to jest przedostatni poziom. I w kolejnym odcinku dosłownie sobie już zakończymy historię Avengers 1 i będziemy później kontynuować Avengers 2. Okej. Dobra. Iron Man Mark 7, Thor, America Chavez. Okej. Czyli ją odblokowałem Stanley'ego, nie uratowałem. Szlak. I 4 mini zestawy o dziwo. Nie no, pięknie. No i kontynuujemy tryb fabularny.
Send the rest.
Guys?
Call it, Captain.
All right, listen up. Until we can close that portal, our priority is containment. Barton, I want you on that roof, eyes on everything. Call out patterns and strays. Stark, you got the perimeter. Anything gets more than 3 blocks out, you turn it back or you turn it to ash.
Right. Better clench up, Legolas.
Thor, you gotta try and bottleneck that portal. Slow him down. He got the lightning. You and me, we stay here on the ground. We keep the fighting here. And Hulk, smash.
Rogers, Romanoff, once this area is clear, you need to regroup with the others.
Okej. Okej.
There are a lot more aliens here than we anticipated.
Okej. No, paszą won. Paszą won. A, ja mam tutaj 8 rozwalić, a nie, okej. A to już jest przedpoziom, dobra.
Thank you for your
Paszą won. Dziękuję za współpracę. Nie no, mega, mega. Ogólnie to ja się boję, że teraz jak ich rozwalę, to się zacznie misja, ja cię kręcę. Ale no, święty spokój by się przydał chociaż. Okej, no i co się stanie? Oby nie misja? Proszę? Proszę, nie? Ajajajajaj, o Jezu, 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 Jezu.
I don't understand anything. You could have closed that portal.
Our biggest guns couldn't touch it.
Oh, maybe it's not about guns.
Dosłownie. Ja cię kręcę, ale widać, że panowie nie chcą się rozstać.
Mhm, okej, no fajnie, nie, naprawdę. Ja cię kręcę, moje ręce. Mam nadzieję, że jak ich tutaj zlikwiduję, to będzie chociaż chwila spokoju. W sumie mam niewidzialność, no. Jaki ja... Of course, dobra, to ty tam się... Kapitanie baw, a ja się pożegnam z ludźmi. Dobra, to co? Subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczkę w górę, to było piękne. A my się widzimy już w kolejnych odcinkach z LEGO Marvel Avengers. No i co, na razie i cześć, Mściciele!